Niby czego jesteś mistrzem i... Ssania? Nie mam problemów z koszmarami, Nocturne, ale przy tobie zasypiam. Hej, Lisin, rzuć no tu okiem. O, wybacz. O, to tak wygląda grzanie ławki. Ciebie zawsze wybierają na końcu, Amumu. Hej, Maokai! Znam parkiet, z którym możesz być spokrewniony.
Mundo chodzi, gdzie chce.
Hej, Mundo! Mam nadzieję, że chcesz iść do fontanny. Hej, Draven! Mamcia mówi, że cię adoptowali. Próbuj, aż ci się uda. Ha. Noxus R. Jedyna marka, którą noszę. Z tymi butami dojdziesz po trupach do celu. Jestem mistrzem wsadów i zaraz wam wsadzę.